Cześć, dzisiaj przedstawię Wam wszystkie informacje związane z baterią w iPhone 15. Zapraszam do oglądania. Więc tak, jak już dobrze wiecie, procent baterii jest tutaj usytuowany w naszym iPhone'ie, tutaj w prawym górnym rogu, tak. Ale żeby dowiedzieć się więcej o naszej baterii, wystarczy, że wejdziemy w ustawienia i znajdziemy tutaj battery. I tutaj, no jak widzicie, możemy sobie włączyć albo wyłączyć to, żeby nam po prostu widoczne dla nas było, ile procent ma bateria. Możemy tutaj też włączyć i wyłączyć ten tryb niskiego zużywania baterii oraz tutaj sprawdzić kondycję baterii, jak dobrze się trzyma nasza bateria. Nasza bateria akurat trzyma się wyśmienicie, ponieważ w 100%. To tyle, jeśli chodzi o baterię w iPhone 15. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!